Klient mówi, że jest niezadowolony i co dalej? Zapraszam Ciebie na najnowszy odcinek mojego wideobloga właśnie na temat obsługi klienta i tego, co robić z niezadowolonymi klientami. Bill Gates powiedział, że Twoi niezadowoleni klienci są Twoim najlepszym źródłem wiedzy. Kierując się tą zasadą, faktycznie firmy, organizacje badają opinie swoich klientów, wysyłają ankiety, wysyłają maile, pytają, prowadzą wywiady. Podobno najprostszą formą ankiety jest kelner, który w czasie posiłku podchodzi do, do klientów, do stolika i pyta w restauracji, czy Państwu smakuje. I <clears throat> z rozmów, jakie prowadzę z uczestnikami moich szkoleń z Akademii Profesjonalnej Obsługi Klienta, ale też z właścicielami firm i organizacji, wynika, że nie zawsze jesteśmy gotowi na odpowiedź klienta, że nie smakowało, nawiązując tutaj do tego, do tego pytania w restauracji. I nie zawsze jest oczywiste dla firmy, dla organizacji, że tak naprawdę miarą najwyższej obsługi klienta jest reakcja firmy właśnie w momencie, kiedy w ankiecie czy też w rozmowie klient wyraża swoje niezadowolenie lub rozczarowanie. I taką tezę stawiam, że jeżeli pracujesz w obsłudze klienta, jeżeli pracujesz z klientami, to ten poziom jakości, poziom obsługi, standard, w jakim kontaktujesz się z klientami, jest bardzo ważny, ale taką najwyższą miarą tego, jak firma obsługuje klientów, jaki standard ma, jest moment, kiedy faktycznie spotykamy się z klientem, który wyraża niezadowolenie, któremu coś nie pasuje. Jeżeli po najpierw pytaniu, zapytaniu klienta, co pan sądzi na temat naszych usług, pada właśnie odpowiedź, że nie podobało mi się albo jestem z czegoś niezadowolony. Jeżeli po takim feedbacku zapada ze strony organizacji milczenie i brak jest reakcji, to w zasadzie zdecydowanie lepiej było w ogóle nie pytać. A naprawdę mam takie doświadczenie z, z firmami, które w taki sposób reagują. Więc czy pytać, czy nie pytać? Pytać. I dalej, jeżeli pytasz, jeżeli pytamy, to koniecznie musimy zweryfikować sami, sami ze sobą, Czy jesteśmy gotowi na każdy wariant odpowiedzi? Czy jesteśmy gotowi na to, że klient odpowie, że super i że też odpowie, że nie super? Jeżeli czujemy strach i obawę przed tym, że odpowiedź będzie negatywna, może tylko oczekujemy pochwał i może nie mamy scenariusza, jak reagować w przypadku negatywnej odpowiedzi, to warto to zmienić. Nie ma niczego gorszego w obsłudze klienta niż zapytanie o opinię, a potem schowanie głowy w przysłowiowy piasek, czyli brak reakcji. Takim momentem bardzo dla mnie kluczowym, ważnym, rozwojowo, który bardzo mi się łączy z tym tematem, było takie zdarzenie kilkanaście lat temu. Pracowałam w firmie informatycznej, która regularnie organizowała konferencje dla ludzi z branży I T. Na tę konferencję zapraszaliśmy prelegentów z różnych krajów. I pamiętam takie jedno zdarzenie. Ono naprawdę mi tak dało wtedy do myślenia, zatrzymało mnie i zostało ze mną na wiele, wiele lat potem, jak pracowałam dalej właśnie w sprzedaży, w obsłudze klienta. Otóż pamiętam, jak siedziałam na wykładzie. Prowadzący przeprowadził swoje wystąpienie, przeprowadził ten swój wykład, a następnie wszystkim uczestnikom, było ich może dwudziestu, trzydziestu wtedy na tej sali hotelowej, rozdał imienne ankiety. I gdy ludzie te ankiety wypełnili, gdy uczestnicy te ankiety wypełnili, wziął je, wziął je sobie na gorąco wszystkie po kolei, przejrzał i wyjął ze stosu jedną osoby, której feedback był negatywny. Wiem, pamiętam, bo pracowałam w tej firmie, więc też blisko, blisko tego prelegenta wtedy byłam. I to, co zrobił potem, było dla mnie właśnie niesamowitym doświadczeniem, takim moim rozwojowym. Otóż wyjąwszy tą negatywną ankietę, przeczytał ją, przejrzał, a następnie podszedł do człowieka, podszedł do osoby, która tą ankietę wypełniła i dla mnie wtedy z niesamowitą otwartością, z niesamowitym spokojem i z taką odchyloną, otwartą przyłbicą e, powiedział po prostu, że chciałby pogadać e, o wrażeniach tej osoby, o tym, dlaczego tak negatywnie to oceniła, e, jakie ma zdanie, żeby, żeby autor ankiety rozwinął swoje myśli zawarte w ankiecie. E, To, co było dla mnie wtedy uderzające, to właśnie ta ogromna otwartość i taka gotowość skonfrontowania się z osobą, która oceniła źle nasze wystąpienie. W tamtym czasie, wtedy jeszcze absolutnie miałam takie poczucie, że negatywna ocena mojego wystąpienia jest też negatywną oceną mnie jako człowieka, mojej osoby. A ten prowadzący pewnie był w, w tamtym czasie już rozwojowo dużo, dużo dalej. Więc to moje wtedy podejście oznaczało, że jeżeli ktoś ocenia negatywnie moje wystąpienie, ocenia negatywnie mnie i dalej za tym idzie to, że okej, czy mnie nie akceptuje jako człowieka i że ja czuję wtedy, nie wiem, strach, czuję wtedy wstyd i nie umiem się skonfrontować z otwartą krytyką. Takie podejście i taka reakcja w ówczesnym moim spektrum zachowań w ogóle nie istniała. To było naprawdę szokujące i właśnie poszerzające moje podejście do, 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 do obsługi klienta. Mam taką myśl, że pewnie to wynikało z, wynika i może wynikać, bo też sprawdźcie, jakie macie podejście, jakie masz podejście w momencie, kiedy ktoś krytykuje to, co zrobiłeś, to, co zrobiłaś, twoją firmę, twój produkt, twoją usługę. Bo ja wychowywałam się w kulturze, w której taki nie, nie negatywny feedback, ktoś niezadowolony był właśnie powodem do wstydu, ewentualnie powodem do tego, żeby się obrazić, nie zgodzić, oburzyć albo zaatakować tą osobę, która ma niepochlebne zdanie. No i tamten prelegent, jeszcze raz jakby podkreślając to, co już powiedziałam, naprawdę zaprzeczył wszystkim moim prawdom, które wtedy dotychczas miałam, wszystkim moim przekonaniom, które niosłam ze swojego wychowania. I to mi dało taką ogromną wskazówkę, takie ogromne przełamanie schematu, że jeżeli nawet ktoś, komuś się nie podoba to, co oferujesz, to, co robisz, to jak robisz, to to nie wyklucza tego, żeby o tym gadać, żeby o tym porozmawiać, żeby wysłuchać tej perspektywy, bo może być ona niezmiernie wnosząca, może być bardzo rozwojowa. Negatywny feedback nie jest końcem relacji. To jest tylko sygnał dla nas, że dalej możemy być w dialogu, że dalej możemy być w komunikacji, że ktoś nam otwarcie zgłasza, ma też odwagę taką bezpośrednią, żeby powiedzieć, ej, nie podoba mi się, a my możemy sprawdzić, co w tej sytuacji możemy zrobić. I Czyjaś negatywna opinia na temat firmy, na temat produktu, na temat usługi, na temat całego konceptu biznesu nie jest powodem do wstydu, ani, ani dla, dla każdej ze stron w zasadzie teraz o tym myślę, czyli jeżeli ja mam jakieś zdanie na temat marki i się nią dzielę, to jest super. I jeżeli ja reprezentuję jakąś markę i przyjmuję feedback, to też jest super. Ta otwartość mm, daje naprawdę ogromną szansę takiego wyjścia ze swojej takiej wewnętrznej firmowej bańki, żeby usłyszeć klienta i mm, po prostu daje ogromną szansę na rozwój. Usłyszenie, otrzymanie negatywnego feedbacku jest też takim sygnałem, że okej, chcę z tobą rozmawiać, jestem twoim klientem i dalej chcę ci coś powiedzieć. Chcę, żebyśmy byli w komunikacji. Więc uczmy się te, z tego, wyciągajmy wnioski. Jeżeli, jeżeli dobrze zrobimy swoją pracę domową z tego, jeżeli z odwagą posłuchamy, myśląc, że to nie jest opinia o nas czy o naszej firmie, tylko o czymś konkretnym, o jakiejś procedurze, o jakimś działaniu, o jakimś koncepcie, możemy z tego mieć ogrom informacji, które mogą nam poprawić jakość obsługi, jakość tego, co oferujemy, naszą konkurencyjność, miejsce i pozycję na rynku. Z doświadczenia wiem, że wysłuchani klienci, niezadowoleni wysłuchani klienci, z którymi po kryzysie wychodzimy na prostą, których wysłuchaliśmy, z którymi otwarcie porozmawialiśmy o tym, czy możemy, czy nie możemy im dać, co możemy dać, gdy naprawiliśmy coś, gdy wyjaśniliśmy, zostają z nami na bardzo długo, są w gronie, przechodzą do takiego grona najbardziej lojalnych fanów naszej firmy. A więc bezsprzecznie warto rozmawiać i pamiętaj, że miarą jakości obsługi klienta jest ten moment, kiedy ktoś mówi, że mu się nie podobało, albo gdy mówi, że jest niezadowolony. To, co wtedy zrobi firma, to w jaki sposób na to zareaguje, świadczy o tym, czy faktycznie jest to standard najwyższej obsługi klienta, czy być może jeszcze zadanie do odrobienia w tym obszarze.
Życzę um, fantastycznej obsługi klienta, wielu pasjonujących spotkań, wielu inspirujących rozmów w trakcie pracy, czy to w sprzedaży, czy właśnie w obsłudze klienta, czy, czy wszędzie tam, gdzie um, kontaktujecie się i kontaktujesz się ze swoimi klientami. Polecam Ci kolejne moje filmy, dlatego też zachęcam bardzo do tego, żebyś zasubskrybował, zasubskrybowała kanał, włączyła dzwonek powiadomień. Dzięki temu YouTube zadba o to, żebyście widzieli moje kolejne nagrania. Pozdrawiam bardzo serdecznie.